Cześć, siemanko, z tej strony January. Z racji zbliżających się 800 subskrypcji na moim kanale, chcę ogłosić dla Was konkurs na gifta w Fortnite. Oczywiście o wartości, no myślę tak w przedziale 500-800 fałdolców, no, czyli tyle, ile mam więcej subskrypcji. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Trzeba zostawić komentarz pod filmem ze swoim nickiem, ja Was wszystkich będę dodawał. Po wynikach, wyniki są losowane, nagram osobny odcinek od tego, jak losuję. A komentarz z nickiem po to, żebym was dodał od razu i w dniu wyników od razu wam wysłał jakiegoś gifta w przedziale tych 500-800 fałdolcy. Tylko tak, jest jeden haczyk. Żeby ten konkurs się odbył, potrzebne jest od was 30 łapek w górę pod filmem oraz minimum 15 osób, które wezmą udział w tym konkursie, czyli minimum 15 komentarzy z nikami. No i to tyle. Zapraszam do wzięcia udziału.